Koleżanka.
Hejka! Ogólnie to w Chełmie będzie festiwal na Dzień Dziecka, czyli pierwszego czerwca. Yy, w Chełmie, tu w parku. Nie będę mówić ulicy, bo trochę niebezpieczeństwo, no ale dobra. I chcemy was zaprosić. I to jest takie ogłoszenie. O, oczywiście my tego nie organizowaliśmy, tylko po prostu sam Chełm przez,
Ale trzymaj. To było puste.
przez prezydenta naszego miasta, nie, nie Polski. No i to jest, będzie festiwal wtedy pierwszego czerwca, nie wiemy o której godzinie, najlepiej, najlepiej przyjść o dwunastej moim zdaniem. To pa, na tyle. Coś powiedz.
E, ogólnie to moja koleżanka powiedziała, że ma lepszy głos do nagrywania, ale możecie to e, powiedzieć w komentarzach, pisać i mówić, kto <laughs> jest lepszy, kto lepiej nagrywa. <laughs> I ogólnie jesteśmy na tej scenie, ale jeszcze nie ma tego festiwalu, bo dopiero robią.
Ale naprawili scenę, bo mieliśmy inne podłogi i teraz są takie fajniejsze.
Takie, no wiecie, wiecie, takie, no, y, gładkie i jeszcze przyczepili jakieś takie fajne te, pomalowali ściany i tutaj będzie normalnie taki festiwal.
Na suficie coś pewnie zrobią.
I będzie tutaj taki festiwal z bańkami i będzie można chodzić normalnie.
Taki sufit.
Y, będą bańki, będzie wszystko. Wszystko będzie oczywiście za darmo.
Będzie woda! Będzie basen.
E, oczywiście ja za to nie płaciłam, nikt za to nie płacił, tylko po prostu zonia- zorganizował to, zorganizował to Chełm. Możesz coś jeszcze powiedzieć.
No tylko powiem, że to pa, na tyle.
Pa!